Wiemy, że to nie jest twoje pierwsze forum, ale
Pierwsze forum. Moje pierwsze forum młodych bibliotekarzy.
Wow, jestem pod wrażeniem.
Jestem pierwszy raz na forum, od niedawna jestem członkiem SBP.
Tak, to mój pierwszy pobyt na forum.
Pierwszy raz jestem bardzo zadowolony, podoba mi się.
Pierwszy raz.
Przyjechali bardzo fajni ludzie i rzeczywiście to jest duża radość, że ludzie, których zawsze chcemy spotkać w jednym miejscu, przyjechali akurat do Poznania.
Staram się angażować tutaj, że tak powiem, w kuluarach i faktycznie widać, o czym już nawet napisałem na portalu stowarzyszenia, że widać, że młodzi chcą działać i przede wszystkim w kuluarach widać, co chcemy zrobić i co byśmy chcieli zrobić i jak biblioteki mają wyglądać w przyszłości. Także to jest chyba najważniejsze, że to nie tylko integracja oczywiście, która pewnie będzie wieczorem, <laughs> ale przede wszystkim takie rozmowy naprawdę poważniejsze na temat tego, jak biblioteki powinny wyglądać.
Czytałem trochę komentarzy i rzeczywiście jest ich bardzo dużo. Są bardzo ciepłe, łącznie z tymi na temat mojej urody i mojego krawata.
A bardzo fajna integracja wczoraj była, tak? Bardzo dobre jedzonko.
O, jedzenie tak pyszne.
Wczoraj mieliśmy też bardzo dobry stolik, także bez przerwy ktoś do nas przychodził, myśmy tak wszystkich przygarniali do siebie.
Była, naprawdę.
Także była integracja.
Tak, różne miasta właściwie tak się powymieniało doświadczenia, fajnie było, tak na luzie i zupełnie bez jakiegoś takiego ciśnienia, prawda?
Podoba mi się atmosfera tutaj, ciekawe są tematy wykładów, warsztatów, no i ogólnie dużo znajomych się widzi i nawiązuje się dużo przyjaźni, znajomości.
Ja jestem takim internetowym nomadą i dlatego to jest dla mnie też duża radość, że mocno istniejemy w mediach społecznościowych, mocno istniejemy na naszym blogu, na Facebooku. Ja nie pamiętam takiego ruchu na Facebooku stowarzyszenia, jaki jest dzisiaj.
Fajne jest to, że zaczęło się tworzyć takie przedłużenie komunikacji. Ja podczas tutaj tych wystąpień śledzę, co się dzieje na Facebooku, co się dzieje na Twitterze.
Pierwszy raz jestem na forum, jestem mile zaskoczona.
Pamiętam zawsze te dylematy, komu odmówić, kto nie może przyjechać. I w tym momencie każdemu możemy powiedzieć, że no jest współuczestnikiem, będąc 500 km stąd.
Świetna sprawa, naprawdę świetny pomysł, świetna organizacja, świetni ludzie.
Same plusy jednak.
Właściwie same plusy. No, fajne tematy, fajny klimat, dużo można poznać innych jakby punktów widzenia.
Podobało mi się to, że się w ogóle spotkaliśmy i mieliśmy okazję wymienić się doświadczeniami. I to zarówno w tej formie oficjalnej, jak i w tych spotkaniach nieformalnych, czy to w trakcie przerw kawowych, czy już później gdzieś w knajpce.
Byłam na pierwszym forum w Zielonej Górze i taką różnicę, jaką widzę po tym pierwszym i teraz, to właściwie jest moje drugie, więc byłam na pierwszym i na ostatnim. Chyba bardziej młodzi ludzie dzielą się, pokazują to, czym się interesują, jakie są ich pasje, że mają taką większą wolność, większą dowolność w tym, co oni chcą przedstawić.
co chcą zaprezentować, co robią na przykład u siebie, bądź nawet poza pracą. To też jest bardzo fajne. I też jest więcej warsztatów właściwie, no, w ogóle są warsztaty.
Także naprawdę fajna impreza.